Witam wszystkich Państwa radnych przybyłych na nasze dzisiejsze spotkanie.
Dzisiaj odbyła się 25. sesja Rady Powiatu Gostynińskiego. Podczas obrad radni wysłuchali informacji o realizacji zadań statutowych za rok szkolny 2011-2012 dyrektora Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Gostyninie, dyrektora Zespołu Szkół Specjalnych w Mocarzewie oraz dyrektora Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Gostyninie. Temat sesji był krótki, więc i pytań nie padło wiele. Radny Piotr Bombała pytał m.in. o działania nadzoru budowlanego po pożarze starego młyna przy ulicy Zamkowej.
W sobotę w ubiegłym tygodniu miał na terenie Gostynina miejsce pożar budynku zabytkowego, czy zabytkowego, czy wpisanego do rejestru zabytków. W związku z tym mam kilka pytań. Oczywiście ten budynek jest zlokalizowany przy ulicy Zamkowej. Pierwsze pytanie jest takie. Ulica Zamkowa, czy droga jest własnością miasta czy województwa? To jest podstawowe pytanie, bo to była droga kiedyś wojewódzka. Nie wiem, jak wygląda teraz sytuacja, czy już po prostu ten akt zmiany właściciela nastąpił. To jest pierwsze. Po drugie, ta ulica, ta droga zaraz po pożarze została zamknięta. Jeszcze wczoraj około godziny 21 była nieprzejezdna. Chciałbym zapytać, jaka jest przyczyna, że ta droga jest nieprzejezdna? Bo chodzą różne informacje na ten temat. I kiedy ta droga będzie przejezdna? Kiedy ona będzie przejezdna? Fakt nieprzejezdności tej drogi bardzo utrudnia przede wszystkim i gostyniakom, ale także i osobom, które są spoza Gostynina. Więc to trzeba objeżdżać głównie, prawda, ulicą Parkową w kierunku ulicy Zazamcze i tak dalej, i tak dalej. Także to trzeba się kręcić. Stąd też pytam, kiedy ewentualnie będzie ta droga, ulica Zamkowa, będzie przejezdna.
Pytanie następne jest takie, z tym związane, ponieważ tam szczyt zostaje rozebrany, częściowo został rozebrany, czy ten budynek będzie całkowicie rozebrany, czy została wydana zgoda na rozebranie tego budynku, czy on będzie częściowo rozebrany i odbudowany. Takie mam właśnie trzy pytania.
Sprawa jest to bardzo ważna, istotna dla miasta, jak i również dla ruchu pojazdów przejeżdżających przez miasto Gostynin. Chciałem powiedzieć, że ja przy tym pożarze uczestniczyłem i również uczestniczyłem w decyzjach dotyczących funkcjonowania ruchu i innych działań. Droga ta jest drogą miasta Gostynina. Budynek ten stanowi własność określonej spółki osób, mieszanej spółki i nastąpiła decyzja zamknięcia tej drogi z tego względu, że budynek, szczyt i ściana boczna nastąpiło rozchylenie i nikt nie chciał wziąć na siebie odpowiedzialności. Po prostu i trzeba podjąć określoną decyzję. Był ściągnięty również nasz powiatowy inspektor nadzoru budowlanego i również dobrze akurat tak się stało, bo w trybie pilnym tutaj działaliśmy i ściągnęliśmy również w trybie pilnym eksperta, aby wydał decyzję w zakresie funkcjonowania tego dalszego budynku. Z tym bardziej trzeba zaznaczyć taką sprawę, budynek ten nie jest jako budynkiem zabytkowym, tylko jest w ochronie, w strefie ochrony zabytków. Prawda? I działania były podejmowane szybkie, natychmiastowe i skuteczne i powiem w skrócie, że dzisiaj inspektor nadzoru budowlanego już pojechał, bo prace zostały wykonane i mają podjąć decyzję może w tym czasie, czy może już będzie zaraz otwarty ruch drogowy. Z tym, że nie cały budynek do rozbiórku, tylko do tej części, gdzie nastąpiło jakby odchylenie. Dobrze? Tak, tak. I rozwarstwienie od ściany bocznej, od ściany szczytowej, tam gdzieś do wysokości tych paru metrów ma być rozebrane, a co do dalszej działalności, dalszego funkcjonowania tego budynku, jego remontu i, prawda, i przeznaczenia, no zadecyduje właściciel. Tak, bo właściciel był w kontakcie, trzeba powiedzieć, bezpośrednio, nie uchylał się, firma specjalistyczna wykonała już te roboty, które miała robić. Dlaczego było to zamknięte? Groziło to właśnie zawalenie ściany bocznej, która by mogła po prostu sięgnąć 3/4 jezdni drogowej, więc tej drogi biegnącej na Zamkowym w stronę cmentarza. Innych po prostu możliwości po prostu nie było, bo gdyby coś się stało, to trzeba wziąć na siebie tą odpowiedzialność. Nie wiem, czy to wystarcza, panie radny, czy jeszcze coś w tym temacie.
Wystarczy?
Rozumiem, że decyzja została wydana, mówię o przejezdności, na czas nieokreślony, prawda? Do czasu, kiedy ewentualnie to zagrożenie zostanie usunięte, tak? Ja, panie starosto, nie mówiłem, że to jest budynek zabytkowy, tylko budynek wpisany do rejestru zabytków, a więc to zupełnie...
Nie.
Proszę?
W strefie ochrony zabytków.
Co innego. To zupełnie co innego.
W
Dziękuję panu bardzo.
każdym razie wszelkie konsultacje były z konserwatorem zabytków, żeby była jasność. Nie było nic bez konserwatora zabytków tutaj zdecydowanie.
Pytanie do pana starosty <clears throat> dotyczące dróg. Między innymi zarząd udzielił zamówienia publicznego na roboty budowlane związane z remontem drogi gruntowej Czermno-Stary Barcik o wartości nieprzekraczającej 5 milionów euro dla robót budowlanych. To jest po pierwsze. Po drugie, również udzielenia zamówienia publicznego na roboty budowlane związane z przebudową i modernizacją drogi powiatowej dojazdowej Gostynin-Lipianki o długości 480 metrów o wartości nieprzekraczającej równowartości też kwoty 5 milionów euro dla robót budowlanych. Prosiłbym, żeby pan starosta rozszerzył te zagadnienia. Przede wszystkim no, tutaj mnie tak trochę zastanawia ta droga Gostynin-Lipianki, bo przecież Lipianki to przecież są w nie naszym powiecie. Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o Barcik, to ja mówiłem, że to jest niewielki odcinek drogi tragicznej i w ramach remontu jest dokonywana naprawa za wartość 160 tysięcy. Natomiast jeśli chodzi tutaj ciąg drogowy z Lipianki Gostynin, który tak mocno był, że tak powiem, dopingowany przez ludność mieszkającą przy tej drodze, jak również tutaj część ludności i miasta. I jest to droga już znacznie wcześniej jakby upriorytetowana i to jest kolejny etap małego odcinka realizacji już wcześniej podjętych działań w tym zakresie. Na tą drogę, na tą jedną drogę mogliśmy pozyskać kwotę 50 tysięcy złotych, ponieważ występowaliśmy o znacznie większe finansowanie tej drogi do tak zwanego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Na to mogliśmy zdołać i w najbliższych dniach odbędzie się przetarg na tą drogę. Na tyle, dziękuję.